Żeby zniszczyć polskie rolnictwo, żeby w ogóle zniszczyć rolnictwo, a osiągnąć swoje cele.
Słuchajcie, rondo Mogilskie, wyszliśmy z sądu ze sprawy z Fuczenką.
My zawsze żywiliśmy się mięsem i będziemy się mięsem żywić. I nikomu nic do tego. Wegetarianie niech sobie żyją jak chcą.
Jasne.
Ale mamy wolność i wolną wolę. Każdy Polak ma wybór, czym się chce żywić. I każdy Polak coraz bardziej jest już zainteresowanym, żeby czytać, co w tej żywności się znajduje.
Właśnie. Co my jemy tak naprawdę?
Dlatego to jest ważne, że się uczymy, że się edukujemy, żeby się zdrowo odżywiać. To, co już powiedziałem. Zdrowy Polak, zdrowy duch. Zatrzymanie napływu produktów rolnych z Ukrainy. Szanowni Państwo, nie można nas wrzucać do wora, że jesteśmy przeciwko Ukrainie.
Dzień dobry.
Też byśmy chcieli powiedzieć, tylko się skupić, że jesteśmy przeciwko napływowi niekontrolowanego, podkreślamy to, niekontrolowanego importu napływu do Polski. Jeżeli chodzi o tranzyt kontrolowany, proszę bardzo, otworzyć, ładować na statki, gdzie indziej ludzie głodują. Niech mają żywność zabezpieczoną. Nie jesteśmy przeciwko Ukraińcom. Życzymy im wolności. Tak jak my Polacy kiedyś walczyliśmy o wolność. Sprawy historyczne na ten moment odkładamy na bok.